Centrum Szkolenia Straży Granicznej w Kętrzynie posiada bardzo bogatą ofertę szkoleniową. W katalogu szkoleń, które prowadzimy tutaj u nas w Kętrzynie, znajduje się ponad 160 szkoleń i kursów skierowanych do funkcjonariuszy i pracowników Straży Granicznej oraz ponad 11 szkoleń skierowanych do innych służb mundurowych.
Do bogatej oferty szkoleń Kętrzyńskie Centrum Szkolenia Straży Granicznej dodało kolejne. Od poniedziałku, 27 sierpnia, sześciu funkcjonariuszy Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej uczestniczy w kursie kwalifikowanej pierwszej pomocy.
O zasadności i potrzebie prowadzenia tego szkolenia to nie ma nawet zupełnie potrzeby dyskutować. Każdy z nas w każdej chwili może być świadkiem, uczestnikiem bądź nawet sprawcą zdarzenia wymagającego udzielenia pierwszej pomocy. Te sytuacje bardzo często powodują, że nie wiemy, jak się zachować. Natomiast w przypadku funkcjonariuszy Straży Granicznej, jako tych służb poszanowania prawa, spoczywa większy obowiązek i jest większe oczekiwanie społeczne i umiejętności od tych funkcjonariuszy.
Dzięki staraniom oficerów z Centrum Szkolenia Straży Granicznej kętrzyńska jednostka wzbogaciła się o niezbędny do przeprowadzenia szkolenia sprzęt. Są to m.in. fantomy, nosze, szyny czy defibrylatory.
Rozpoczęliśmy działania zmierzające do tego, żeby rozbudować bazę tutaj lokalową do prowadzenia tego rodzaju szkolenia. No, na chwilę obecną są tu dwa pomieszczenia. Jedno obok, które służy nam jako sala wykładowa, a tutaj, gdzie się znajdujemy, jest to sala ćwiczeń, gdzie widać funkcjonariusze korzystają z tego bogatego sprzętu, jaki zakupiliśmy w ubiegłym roku za kwotę 70 tysięcy złotych.
Zainteresowanie kursem jest ogromne, chętnych do udziału w nim jest blisko 500 funkcjonariuszy.
My jako ośrodek zabezpieczamy szkolenia dla oddziałów Straży Granicznej ochraniających zewnętrzną granicę Unii Europejskiej, to jest Nadbużański Oddział Straży Granicznej, Podlaski Oddział Straży Granicznej i tutejszy Warmińsko-Mazurski Oddział Straży Granicznej.
Poziom oczywiście wzrasta, wiadomo, z godziny na godzinę. Pozwala nam to również widoczny laptop i mierniki wszystkie, mierniki szybkości ucisków, głębokości ucisków, głębokości wdechów. To wszystko możemy komputerowo analizować i dążymy cały czas do doskonałości. Dążymy do tego, aby czynności, które prowadzą nasi funkcjonariusze, były jak najwyższej jakości. Że nie chodzi nam o to, żeby tylko ratowali ludzi, ale aby te umiejętności były naprawdę na wysokim poziomie.
Podstawy udzielania pierwszej pomocy powinien znać każdy z nas. I choć wiedza społeczeństwa w tym zakresie systematycznie wzrasta, to ciągle mogłoby być lepiej.
Na szkoleniu uczestniczą funkcjonariusze, którzy w zakresie swoich obowiązków mają taką potrzebę, aby takie umiejętności, takie kwalifikacje posiadać. No, mam nadzieję, że ta wiedza również i w życiu prywatnym tym funkcjonariuszom będzie pomocna i być może dzięki tej wiedzy i tym umiejętnościom, które nabędą w naszym ośrodku, uratują komuś życie.
No tak jak widać, wiele potu z nas wyciska. No dość trudno jest mówić i pracować. Akurat no, podziwiać tylko tych ratowników zawodowych, którzy udzielają ludziom pomocy. Bardzo, bardzo wspaniałe szkolenie. Można coś zobaczyć, poznać, a w życiu się różne rzeczy przydają i na pewno można będzie kiedyś to wykorzystać.
W tym roku planujemy przeprowadzenie jeszcze 3 edycji, czyli od momentu uruchomienia w sierpniu do końca roku 2012 będą 4 takie szkolenia.